Cześć, zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Netto. Oferta obowiązuje od poniedziałku piątego maja do soboty dziesiątego maja lub do wyczerpania zapasów. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta na dyskontowe asy tygodnia. Od poniedziałku do środy, szynka wieprzowa czterdzieści procent taniej, od wtorku do środy ogórek długi sześćdziesiąt procent taniej. Od poniedziałku do środy, jajka od kokoszki, drugie tańsze opakowanie czterdzieści procent taniej. Niskie ceny i proste oszczędności, czyli wasze ulubione promocje na produkty, które kupisz już od złotówki w Netto. Sprawdź, jakie produkty tym razem uda Ci się kupić za pięć złotych w najnowszej ofercie od Netto. Z zieleniaka Netto, ogórek gruntowy w supercenie za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo, pomidory już dwadzieścia procent taniej. Koniecznie sprawdź, jakie inne warzywa kupisz nawet trzydzieści osiem procent taniej.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Nektarynka lub brzoskwinia w obniżonej cenie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. Kwiaciarnia Netto przygotowała również specjalną nową wiosenną ofertę, ceny już od dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Filet z piersi z kurczaka dziesięć procent taniej. Mięso mielone w obniżonej cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Super cena na orzeszki Niknaks za jedyne siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Wszystkie galaretki doktor Oetker dwa plus jeden gratis. Miksuj dowolnie. Lody Manhattan czterdzieści procent taniej. Lody Big Milk Algida, różne smaki, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Soki z zieleniaka Netto i taka świeżość ma sens. Produkty dostępne w wybranych sklepach Netto. W Netto znajdziesz zawsze proszki do prania, płyn do płukania w świetnych promocjach. Wszystkie produkty marki Lovena, drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Oferta dostępna tylko w sieciach sklepów Netto. Miksuj dowolnie. Wszystkie kosmetyki Eveline czterdzieści procent taniej. Antyperspiranty marki F A oraz wszystkie kosmetyki Biały Jeleń, drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Miksuj dowolnie. Wszystkie kosmetyki do stylizacji oraz koloryzacji włosów, sześćdziesiąt procent taniej na drugi tańszy produkt, miksuj dowolnie. W Netto znajdziesz mega okazję w dziale dla malucha, promocję trzy plus jeden gratis oraz obniżki do pięćdziesięciu procent taniej. Sprawdź, jakie produkty kupisz czterdzieści procent taniej w Netto. Skorzystaj już dzisiaj. To tylko część gazetki promocyjnej. Sprawdź oferty wszystkich sklepów w jednym miejscu. Odkryj aplikację Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Jeśli podobał się Wam przygotowany przez nas materiał, to dajcie suba i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.